Witam, ja jestem Teorionek, a to jest filmik, czy to kanał polecany dla ciebie? W moich filmikach występują między innymi teorie, Illuminati i co najważniejsze beka z dzieci. Pewnie sobie myślicie, skąd ja to wszystko biorę. Mogę wam powiedzieć. Biorę to wszystko z mojego umysłu. Dajcie suba, łapkę w górę lub miły komentarz. Dziękuję.